Witam wszystkich obecnych na trzydziestej trzeciej uroczystej sesji Rady Miejskiej w Wadowicach i dziękuję za przybycie. W sposób szczególny witam Jego Ekscelencję, księdza arcybiskupa metropolitę krakowskiego Marka Jędraszewskiego, delegata arcybiskupa metropolity krakowskiego do procesu beatyfikacyjnego Emilii i Karola Wojtyłów, księdza kanonika doktora Andrzeja Sombrę. Szanowni Państwo, trwa rok świętego Józefa, patrona rodzin, ogłoszony przez papieża Franciszka dla upamiętnienia sto pięćdziesiątej rocznicy ustanowienia świętego Józefa patronem Kościoła Powszechnego. W ten jubileusz wpisuje się rozpoczęcie procesu beatyfikacji Emilii i Karola Wojtyłów, rodziców Karola, papieża Jana Pawła drugiego. Tym skromnym, ale świętym ludziom poświęcamy dzisiejszą uroczystą sesję Rady Miejskiej. Zapraszam serdecznie na projekcję filmu Święci z sąsiedztwa – Wojtyłowie w drodze na ołtarze.
Jesteśmy na wzgórzu Trzech Lipek. Przed nami rozpościera się panorama Bielska i Białej. Jest to miasto, które jest związane z papieżem, z jego rodzicami, ale historia rodu Wojtyłów zaczyna się około dwadzieścia kilometrów stąd, w Czańcu. W Czańcu urodził się Maciej Wojtyła, czyli dziadek papieża.
Karol Wojtyła. Karta ewidencyjna z pierwszego października tysiąc dziewięćsetnego roku. Włosy ciemny blond, oczy zielone, nos proporcjonalny, twarz owalna, wzrost sto siedemdziesiąt jeden centymetrów. Język w mowie polski, niemiecki.
Kaczorowscy byli rzemieślnikami. Zarówno Feliks Kaczorowski był rzemieślnikiem, był siodlarzem, rymarzem, a jego żona Marianna z Szolców była córką krawca. Kraków przedstawiał się jako miejsce dla tego, co robił Feliks Kaczorowski, bardzo odpowiednim. Nadszedł rok tysiąc dziewięćset piąty. Karol Wojtyła miał lat dwadzieścia sześć, Emilia Kaczorowska dwadzieścia jeden.
Wątpliwości dotyczyły roku zaślubin. Dopiero badania archiwalne w Kriegsarchiv, gdzie odnalazła się księga zaślubin parafii garnizonowej dla miasta Krakowa, przed paru laty przyniosła odkrycie, że do tego małżeństwa doszło dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset szóstego roku. Na Krowodrzy urodził się ich pierworodny syn Edmund. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku sześcioletni Edmund, zgodnie z zasadami i obowiązkiem szkolnym, poszedł do szkoły. Rok później rodzina przeniosła się do Wadowic. W grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku ciało Emilii przeniesiono z tego grobowca do grobowca rodziny Kaczorowskich i Wojtyłów na wojskowej części cmentarza Rakowickiego.
Karol szedł do pokoju, ale po krótkiej chwili wrócił. Ojciec jego już nie żył.
Proszę księdza kanonika doktora Andrzeja Scombra, referenta do spraw kanonizacyjnych Archidiecezji Krakowskiej, delegata arcybiskupa metropolity krakowskiego w procesie beatyfikacyjnym Emilii Karola Wojtyłów o zabranie głosu.
Dwa tygodnie temu przesłuchiwałem świadka w procesie kanonizacyjnym Karola i Emilii Wojtyłów. Świadek, Polka, od ponad dziesięciu lat mieszka w Wiedniu. Po skończonym przesłuchaniu świadek wręczyła mi artykuł jednego z publicystów austriackich na temat procesu kanonizacyjnego rodziców Jana Pawła drugiego. Autor tekstu postawił trzy tezy, które starał się uzasadnić. Oczywiście prezentował swój punkt widzenia, do czego ma pełne prawo jako autor tekstu. Pierwsza teza to proces jest prowadzony za późno, brak naocznych świadków i czy to nie było celowe opóźnienie. Druga, preferowane jest małżeństwo Wojtyłów ze względu na ich syna papieża. I trzecia, jest to polityka Kościoła. Spróbuję tutaj w Wadowicach odpowiedzieć na te kwestie i wątpliwości austriackiego publicysty. Pierwsza. Proces jest prowadzony za późno. Tak, zgadzam się, że ten proces został rozpoczęty późno, ze szkodą dla zobiektywizowania środków dowodowych. Jednak ja rozumiem to opóźnienie. Czy nie byłby podnoszony zarzut, że proces jest prowadzony pod naciskiem, gdyby żył syn kandydatów do chwały ołtarza?
Sądzę, że wtedy byłaby większa presja i niebezpieczeństwo stronniczości. Nadto nie można być sędzią we własnej sprawie, a w takiej sytuacji postawiłoby się papieża. Druga. Lobby rodziny Wojtyła. To prawda, że takich małżeństw, rodzin, których los doświadczył w okresie kończącej się niewoli narodowej, pierwszej wojny światowej, okresu międzywojennego i drugiej wojny światowej było wiele. I właśnie poprzez ten proces Kościół chce oddać hołd i przywołać na pamięć losy polskich ojców i matek, którzy podjęli trud wychowawczy dzieci, zachowując tożsamość narodową i przekazując wartości chrześcijańskie. Chcemy oddać cześć polskim ojcom i matkom za ich trud, za to, że polska rodzina oparła się najpierw zaborcy, następnie najeźdźcy hitlerowskiemu i w końcu ideologii komunistycznej. Państwo Wojtyłowie są reprezentantami tych rodzin. Nie ma możliwości prowadzenia zbiorowego procesu rodzin. Dlatego każda sprawa jest rozpatrywana indywidualnie, ale celem jest przypomnienie i wskazanie na całość. Nadto proces ma za zadanie udowodnić świętość życia tych ludzi, a nie ich poglądy. I trzecia, polityka Kościoła. I to zabolało mnie najbardziej. Myślę, że nikt tutaj z obecnych nie zaprzeczy, że rodzina przeżywa kryzys. Dobitnie świadczą o tym dane statystyczne. Ilość rozwodów, dzieci urodzonych ze związków pozamałżeńskich, agresja czy depresja wśród dzieci i młodzieży, kończąca się czasem samobójstwem. To są twarde dane. Contra facta non valent argumenta. Wobec faktów argumenty muszą ustąpić. W dzisiejszej rzeczywistości zdominowanej przez samotność, niepewność jutra w poszukiwaniu sensu życia, osoba Karola i, Woj- i Emilii Wojtyłów staje się świadectwem trwania nieprzemijających wartości, wśród których na pierwszym miejscu jest rodzina. W kontekście ideologii kontestujących potrzeby i sens istnienia małżeństwa i rodziny, potrzeba autentycznych wzorców życia małżeńskiego i rodzinnego. I jeśli to uznamy za politykę, to jest to polityka.
Dlatego rodzinie powinna towarzyszyć szczególna troska i ochrona zarówno ze strony władzy cywilnej, zwłaszcza na polu wychowawczym, i ze strony Kościoła, który jest nośnikiem wartości duchowych. Wspólne działanie na tym polu mogą po latach wydać owoce. I proces Karola i Emilii Wojtyłów wpisuje się w ten proces edukacyjno-wychowawczy. Bo człowiek to nie tylko ciało z jego potrzebami, ale nade wszystko wnętrze z potrzebami wartości duchowych, które są o wiele trwalsze niż potrzeby doczesne. To taka moja refleksja na temat rodziców patrona miasta i ich procesu kanonizacyjnego.
W dwa tysiące dwudziestym roku z okazji setnej rocznicy urodzin Karola Wojtyły świętego Jana Pawła drugiego zostały wybite pamiątkowe medale z brązu w ilości stu sztuk. Medale wręczane są osobom i instytucjom w dowód uznania za czynny udział i upowszechnianie ponadczasowych uniwersalnych wartości płynących z nauczania Ojca Świętego oraz kultywowanie pamięci o nim. Zapraszam na scenę burmistrza Wadowic i razem wręczymy medale pięciu osobom, które w ubiegłym roku tych medali nie otrzymały, a uważamy, że te medale powinny otrzymać. Światowej sławy artysta fotografii, autor ponad stu trzydziestu albumów. Wiele z nich poświęconych jest osobie Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, którego posługiwanie duszpasterskie Adam Bujak z wielkim oddaniem dokumentował od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Zapraszamy na scenę pana Adama Bujaka. W imieniu wydawnictwa Biały Kruk medal odbierze pani Jolanta Sosnowska, wiceprezes wydawnictwa. Tego zapraszam na scenę dyrektor pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Marcina Wadowity w Wadowicach, panią Janinę Turek. Od wielu lat swojego probostwa pomaga O S P Chocznia w tym wielkim dziele ksiądz dziekan, proboszcz parafii pod wezwaniem Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela w Choczni, ksiądz kanonik Zbigniew Bizoń. Serdecznie zapraszamy. Zapraszamy na scenę delegata arcybiskupa metropolity krakowskiego do procesu beatyfikacji Emilii Karola Wojtyłów, księdza doktora kanonika Andrzeja Scompra.